Już?
Zaraz, tu kolega najpierw.
Cześć. Cześć!
Cześć.
Zmiana?
No.
O cholera. Co, wszystko dajesz z powrotem?
No muszę.
Weź się
Oni się wszyscy znają, kurwa, w tych lombardach?
kurwa człowieku jeb. Ci powiedziałam raz.
Sama się. Dobra, spierdolę.
Co spier...
Oho. Tak szczerze, ta dupa, gdyby nie była kurwa zniszczona przez to, co zażywa, i by ją normalnie ubrać, kurwa, pomalować i tak dalej i dobrze odżywić, to by była ładna.
Ale niezręczna cisza.
Tyle. Nigdzie nie jadę z tobą.
Nie. Ja pierdolę. Wszystkie były tu.
Czego ty chcesz?
No przyjdź tu.
No nie przyjdę do ciebie, bo ty jesteś pierdolony, kur... człowieku.
Chodź. No i... Dobra, mówię. Nie, to nie.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest C S G O Skins, strona, na której możecie otwierać skrzynki do C S A, rywalizować w Case Battle i wymieniać skórki na te o wyższej wartości. Używając mojego kodu SERHITO dostajecie dziesięć procent więcej przy doładowaniu i dwa złote i dziesięć groszy na start. Na C S G O Skins codziennie możecie zdobywać darmową skrzynkę. Po prostu się logujecie, a ona już na was czeka. Dodatkowo możecie otworzyć darmowe skrzynki socjalne. Na stronie znajdziecie naprawdę ogromny wybór skrzynek, od tych z podstawowymi skinami, po te, w których możecie trafić naprawdę unikalne i rzadkie skórki. Co więcej, trwa specjalny event, w którym możecie wymienić punkty z limitowanych skrzynek na dodatkowe skórki. To świetna okazja, by zdobyć jeszcze więcej wartościowych przedmiotów. Dla osób, które doładowały swój balans moim kodem SERHITO, jest konkurs. Jeśli wpłacicie dwadzieścia pięć złotych, pojawia się szansa na wygranie skina M cztery A jeden S Hyper Beast. Przy pięćdziesięciu złotych możecie wygrać Glocka Gamma Doppler Phase cztery, a dla graczy, którzy wpłacą więcej niż siedemdziesiąt złotych, jest szansa na A K czterdzieści siedem Neon Revolution. Link do strony znajdziecie w opisie.
Nie będę się nikogo prosił.
O, ty to jesteś charakterny.
Masz rację.
Płaszczyć się jeszcze przed nią, kur...
Ile potrzebujesz ogólnie?
Dwie stówy.
Za wszystko, tak?
Mhm.
Czego ty chcesz?
<laughs> Typowa kobieta! <laughs> Nie przyjdę, spierdalaj, kurwa. No dobra, idę. <laughs>
Yy, przypomnisz mi? To było chyba trzy dychy za ten powerbank, tak?
Tak, trzy dychy.
Tu za tego?
Kuba też zrobił ostatnio trzy dychy.
Tak?
No.
Yy, pewnie trzy dychy.
Tak, i telefon stuwa, nie?
Poczekaj, chwileczkę.
To sto dziesięć telefon i będzie dwie stówy, tak?
Pasuje, no.
No, poczekaj.
Dobra.
Gdzie masz klimę?
No chodzi, tylko tam ciężko schłodzić pomieszczenie.
To jest tak gorąco, że ja się zaraz ugotuję.
A czemu wy w kurtkach w ogóle, jak jest dwadzieścia stopni?
Bo my na ryby jedziemy. I ja już nie mam gdzie tego spakować.
Na nockę.
Na ryby na nockę?
Wszystkiego.
No.
No.
Ale fajnie.
No widzisz?
Lubicie rybki łowić?
O Jezu, ja kocham.
Dzisiaj wziąłem ten. Kupiłem jeszcze dwie dodatkowe wędki.
Więcej sprzętu. No i tak bardziej na nockę już się nastawiliśmy, nie?
To na co będziecie łapać węgorza w nocy?
Mm, ja jestem ustawiony na szczupaka.
A.
A ja na jakieś tam płotki.
No, ona łowi same małe.
<laughs> Jakiś, nie wiem, mam talent do małych płotków, nie wiem. Ale jak będą komary za mocno gryzły, to uciekam do domu. Hmm.
Ten zawsze.
To może weźcie sobie ten taki w sprayu na komary. Psik, psik, psik. I już.
Ja nie mamy tego.
Stój, to chyba było w Dino nawet, można kupić.
Mhm.
Zajedziemy. Bo jak mnie coś tam ugryzie czy coś, to ja się nie drapię, nie? Akurat.
Nutria.
No ja tak potrafię.
Ostatnio...
A ona <laughs> ciągle. Potem jest cała podrapana.
We...
I chyba jak się rozdrapie, to potem jest jeszcze gorzej, mi się wydaje, że
O matko, jaki
No.
jak się drapie.
bąbel, jaki wielki urośnie. Strasznie, strasznie swędzi.
Ale widzę, robisz dobrą minę do złej gry.
Ty kto, ja?
No.
A czemu tak każdy twierdzi?
No bo zła jesteś, ale tu hi hi, haha.
No powiedz coś, że nie.
Ona? Ona jest gorsza od szatana.
O, ale, ale poszłeś ty. Ja jestem kobietą, a nie jakimś szatanem.
No, teraz nie poprawiłeś swojej sytuacji. <laughs>
Ale on jest bezczelny.
A czemu oni się już kochają, jak przed chwilą kazali sobie wypierdalać?
Tu hi hi, ha ha ha, wyjdziesz, będziesz miał przyjemność.
Ja na tych rybach to ci utopię. Już powrotu do domu nie masz.
Sam tam wskoczę.
Będzie ci policja poszukiwać.
Wiecie, jaki jest najprostszy sposób, żeby się nie kłócić?
Dać ci po mordzie.
Nie.
Jak jedna osoba próbuje porozmawiać z drugą, to ta druga ma to gdzieś.
No, tak jak ty.
Albo ty.
No, najlepiej, ładnie.
To musicie rozmawiać, trzymając się za ręce.
<laughs> Terapia małżeńska.
No, a wtedy się, wtedy się ciężko kłócić, nie? Jak się trzymasz za ręce i gadasz ze sobą, to ciężko się pokłócić.
Dobrze, Kamilku. Wiesz co, nie kocham cię już. <laughs> Za dużo mnie wnerwiasz. Nie, żartuję. Ale czasami mam takie nerwy, że mam ochotę cię zabić własnymi rękoma albo nożem. No. Idziemy sobie połowić rybki.
O, ten.
Cip.
Yy,
Będzie wesoło.
w pracy miał taki kolega. Miał fajne takie słuchawki te wygłuszające, nie?
O czym gadasz?
No.
Ale z... Normalnie, że tam był mikrofon, głośnik i bluetooth, nie? Wbudowany. On miał to z... Z zagranicy tam jakie...
Ty mówisz o Jasiu?
Nie.
Daj autograf.
On miał ogólnie to z zagranicy. I on mi mówił, ile to kosztuje, nie? Teraz się złapałem za głowę. dziewięć stów.
Takie coś?
Mhm.
To jaka marka? Nie wiesz?
Nie powiem ci. Ja się go, go zapytałem, ile kosztuje, nie?
A widzieliście w ogóle, że Dalton będzie miał walkę w Prime M M A?
Nie.
My myśleliśmy, że ufoludek.
<laughs>
<laughs>
Nie, ale serio?
Serio, no?
A z kim?
Kurde, nie wiem jeszcze.
Mm, gratulacja.
Musieli się...
Nie ma jak to Dalton, nie? Miły, sympatyczny chłopak.
Umów mi nie dawaj. Bo ja nawet nie mam gdzie tego schować.
Nasz, nasz, nasz przyjaciel. <laughs> Kolega.
Wydrukowały się, to ci dam. Wiesz? Tu masz termin, masz wszystko, nie będziesz musiał latać, pytać, a do kiedy mam to, a do kiedy mam tamto, a ile mam do zapłaty? I T P, i T D.
No, na papierze masz. Byś się ogolił.
Ja?
Nie!
Ja.
<laughs> Kamil!
Ja nigdy czasu nie mam. Ale jutro będę miał czas. Bo jak mnie zwolnili.
Jak cię zwolnili to?
No bo zacząłem wyzywać tą szefową, bo mnie to wkurwi już no.
No jak to dwa dni się z wypłatą spóźniasz, nie?
No ona do mnie z tekstem. W większych firmach jest większe przesunięcie z wypłatą. W większych firmach to...
Nieprawda, u mnie jest zawsze na czas.
No właśnie, w większych firmach to raczej tego pilnują, nie?
Oczywiście, że tak.
No bo wtedy tracą pracowników.
U mnie od kiedy ja nie odpowiadam za przelewy, nie ma e, opóźnień. Bo kiedyś zdarzały się, kurwa, jak mi się na przykład nie chciało wysłać. <laughs> A to na następny dzień wysyłałem. My chyba płacimy do dziesiątego, ale płacimy pierwszego.
No to jest szacunek do pracownika, nie?
No tak.
Też masz jakieś rachunki do opłacenia i tak dalej.
No tak, a przez te dwa dni to co, pożyczyłem od kolegi, potem od mamy.
A ona w ciąży nie była?
Tam jeszcze miałem pożyczone od kogoś.
No i teraz do Lombardu, bo dostałeś w końcu czy nie?
Hmm?
Dostałeś w końcu czy nie?
Wypłatę?
Dostałem, ale już praktycznie wszystko wydałem.
Dostał.
A, poddawałeś.
No.
No.
Trzeba poddawać.
Co, co, co nabrał, to zaraz poddawał, nie?
To co? Wszystko mamy, nie?
Tak.
A lubisz mnie troszeczkę? <laughs>
Jak? Co?
A lubisz mnie troszeczkę?
Pewnie, że lubię troszeczkę. Ale tylko troszeczkę.
A tylko, tylko, tylko ty, ci, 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 ci.
Dobra, lecimy.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Na razie, Iwanek.
Pa. Trzymajcie się, hej.
No, miłego popołudnia.
Wzajemnie. Co to jest?
Gitara.
O kurde, elektryczna?
Tak.
Nówka sztuka, nie? Ładny kolor ma, więc zobacz.
No ładny kolor ma, no jest ogólnie bardzo ładny.
Mhm.
Co nie kurwa czterech przyszli jedną gitarę zostawić? Ja chyba też mam gitarę gdzieś.
Konkretnie.
Ile byś chciał za nią?
<laughs> Nie wiem, popatrz ile kosztuje, bo sam naprawdę próbowałem tych modeli szukać, to są od czterech do pięciu tysięcy nowe, nie? Także musiałbyś sobie tam popatrzeć, poszukać na spokojnie.
A jaka to marka i model?
Bo nie wiem, naprawdę, bo my to w boksie trafiliśmy i tam gdzieś po, na kartonie musiałem szukać z tyłu różne
W paletach?
Tam jest, na kartonie jest.
nazwy właśnie, które mi się, którą, którą do nazwy wpisywaliśmy. Nie wiem, czy tam z tyłu właśnie na tej, na, na tej naklejce też jest, nie?
Na kartonie tamtym jest.
Tylko że tam jest parę naklejek, nie?
No nie, to odpuszczę. Bo nie wycenię tego.
Aha. No bo się pytałem, mówię, sam Słucham?
To jedynie w licytację wrzucić i... To jedynie można w licytację wrzucić i za ile pójdzie, to tyle pójdzie. A za ile pójdzie, nie wiadomo, nie?
Mhm. Mhm.
Dobra. I zegarek.
Tak.
Na baterię?
Mhm.
I chodzi?
A nie, no tak, no ten chodzi, powiem, albo nakręcany w sumie, nie wiem, chodzi, chodził normalnie, nie? Że wiesz, ręką, nie? Mechaniczny, nie? Że jeszcze na komunie chodził. Tydzień temu, <laughs> nie, dwa tygodnie temu. Nie, kiedy byśmy go wprowadzili? Miesiąc już prawie. Dwa no. tygodnie.
No to jest identycznie, też nie da się oszacować.
Dobra, nie ma sprawy, ale ten...
Jedynie licytacja.
Bym prosił cię ten, o to FIFA dwadzieścia trzy i...
FIFA dwa trzy?
No i U F C. Te za dwadzieścia pięć złotych, co masz u góry.
dwa trzy?
E, tak, dokładnie. No i U F C masz tam, nie?
U F C i chuj.
Mam też FIFA dwa cztery.
A jest? Ja nawet nie zwróciłem uwagi. To daj mi to dwa cztery zamiast tego, tej dwa trzy pewnie.
Tylko że już zmienili nazwę na F C, nie?
Aha, dlatego ja nie zwróciłem uwagi na to.
Tak, bo to pierwsza, pierwsza, która wyszła jako F C.
Aha. Mhm.
No już nie podpisali kontraktu z FIFA.
No dobra.
To te dwie?
Mhm. No to nie tak źle, ta dwa tysiące dwadzieścia cztery to nie będę tak daleko w plecy. <laughs>
No jak? Ty miałeś dwa osiemnaście, to sześć lat.
Jeden sezon.
No, no. A wiesz, ja nie gram często, a czasem mi odwala, że odpala i zagram, nie?
No może być siedem dyszek.
No i dobra.
Ua, to drogie rzeczy jakieś widzę.
Co ty zegarek? Tak.
Jesteś przygotowany?
Ale uda się wycenić?
Tak, mam nadzieję, że nie będzie miał tyle pieniędzy.
To jest, to jest smartwatch.
To jest Galaxy G T pięć bodajże, tylko yy, pytanie, czy go weźmiesz, bo tak.
Huawei. Huawei.
Bo on ma tak, yy, pęknięcie i u góry i na dole jest delikatne takie zdarcie, nie? Na tarczy. On wszystko chodzi, jest zresetowany. Ja go używałam z tą pękniętą szybką z pół roku. Tylko zmieniłam telefon i Samsungi nie łączą się z iPhone'ami, nie? I to był ten minus, że trzeba było wymienić. I do niego jest...
Dobra, tego nie.
Dobra.
A.
Y...
To. Torba.
Torba sama?
Yy, tak, wiesz co, ona jest taka...
Z The North Face?
Mniejsza, no.
To jest plecak, plecak z torbą, nie? Połączony, że to możesz mieć jako torbę, a masz normalnie pasy i nakładasz jako
Taki turystyczny, nie?
sześćdziesiąt pięć litrów.
Fajny ten plecak, ja go nie widziałem.
Wow.
sześćdziesiąt pięć, no siedemdziesiąt. Tutaj?
Ten co kurwa zagląda?
E, nie wiem, a zobacz na, na metce, ale wydaje mi się, bo to jest M K, to jest chyba sześćdziesiąt pięć litrów.
To tam jest na metce, ile ma litrów. Myślę, że siedemdziesiąt jeden.
Bo są chyba cztery rozmiary tej.
Nie przejdzie chyba, co? Czy przejdzie?
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Jako podręczny chyba nie.
Chyba nie, ona będzie chyba za duża na podręczny.
Chyba za dużo.
Ale plus jest taki, że jak jej nie używa...
A co szukasz do, na wylot?
Szukam, no.
Plus jest taki, że jak się jej nie używa, no to pakujesz ją w pokrowiec i zajmuje bardzo mało miejsca, nie? Robisz, nie?
To idę.
Ja dalej.
Tam leży. To, no to dobra, to stajemy na razie przy stu pięćdziesięciu i zobaczymy co dalej, nie?
Coś tam coś dołożymy, nie? <coughs> Zobaczymy, co dalej. Dobra.
No,
To jest napisane
Robocik. To też jest nowy robot kuchenny.
No, no, no.
Boscha.
Zwany numer.
pięćset tysięcy drugi nowy ze sklepu Bosch.
Mhm.
No tylko znalazłem za trzysta pięćdziesiąt z drugiej ręki, ale nie, że sprzedane, więc prawdopodobnie sprzedał się na punkcie, a nie w tym, więc nie wiem, czy za trzysta, czy za trzysta pięćdziesiąt poszedł.
Mhm.
Yy, no wydaje mi się, że dwie stówki.
Dzięki, Monka, za suba.
To, bo to za to nie miałeś chyba nawet propozycji żadnych, nie?
dwieście dwadzieścia.
Ja już daję takie ceny nie do wy- wygięcia.
Na tym walczy to ostro.
Przy kupnie to tam można się potargować, przy wycenie tak się nie targuje zbytnio.
No to tak.
Mm, to nie wiem, dobra, zobaczymy zaraz.
Dobra. Wisienka na torcie.
Komplecik.
Mam nadzieję, że to pieniędzy.
To jest nieotwierane, nie?
Zaplombowane.
W środku na pewno jest iPad.
Myślę, że tak. <laughs>
Też go nie otwierali.
To jest oryginalna plomba, nie? Że
I nie jest stłuczony, bo mogło coś sru.
w teorii mogło.
A i teraz trzeba
Po pudełku nie widać, a w środku może być zbit.
otwarcie musi być komisyjne. <laughs>
No. Tak by było najlepiej.
My go nie otwieraliśmy, żeby nie tracił.
Ile byście chcieli za niego?
Za komplecik. Ile mówiliśmy?
Z trzy i pół.
Ile nówka kosztuje ze sklepu?
One około cztery i pół, pięć tysięcy.
Nie.
Nówka, a nie nówka ze sklepu tak gdzieś ponad pięć chyba. Patrzyłaś, nie? Nie, samo,
Na Media Ekspercie w ogóle.
samo smartfo-, smartfolio to jest koło pięciuset złotych, nie?
Czekaj, tu był... No on coś koło pięciu chodził, ale bez tego, bez pokrowca, nie?
Na stronie Apple on kosztuje cztery tysiące osiemset.
No, to tak mówię, my patrzyliśmy też jakiś czas temu, nie? Co gdzieś już mogło też zjechać. Tylko tej piątki. No to też chyba sam goły tablet, nie? iPad. Nie, bez
Tak, tak, bo z pokrowcem inaczej.
No pokrowiec trzysta jakoś, nie?
No jest trzy, jest cztery.
to, co zaproponuję.
Trójkę iPad, a setui w zestawie trzy tysiące dwieście.
trzy dwieście i tam mieliśmy d-, i tam mieliśmy dwieście za
No. dwieście, dwieście i stówę. <laughs> Nie no, sto pięćdziesiąt i wychodzi trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt.
torbę byśmy zostawili sobie, tak?
No.
Bo na torbę mieliśmy lepszą propozycję.
Dobra.
Robot na pewno zostanie.
Dobra.
I to, to jest, czekaj, z robotem ze wszystkim byłoby trzy czterysta, trzy i pół?
trzy tysiące czterysta.
I wychodzimy.
<laughs> Może być.
Tak do równego. No i gitara.
Spoko.
Tylko kurde.
Nie wiem, czy go otwierać, nie?
Znaczy, no my nie chcieliśmy go otwierać, bo
Znaczy,
No.
myśleliśmy, żeby nie stracił na wartości czy coś, dlatego ci go...
jak go za tą, jak go za tą sumę bierzesz, no możesz go w sumie otworzyć, nie?
Tak?
Dla nas to już wtedy bez problemu.
Bo my, my, nie, my nie chcieliśmy go otwierać, nie?
Jeśli by się, wiesz, okazało, że w środku jest potłuczony, no to wtedy, wiesz, no nie, nie ma dealu, nie?
A jednak, a
Dobra, to musimy otworzyć, to bo to...
To otwórz, otwórz.
jednak jest bezpiecznie, nie?
No. A my go nie chcieliśmy właśnie otwierać, wiesz, że nawet jak przyjdziemy, żeby było widać, że to naprawdę jest nowe, nie?
Dobra.
Ale czekaj, bo jak będzie popsuty teraz z jego ręki.
A tak jeśli, wiesz...
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo jakby mu wypadł. Nie no, widać chyba, że jest wszystko.
Skąd oni mieli kurwa iPada nieotwartego?
Nie, chyba jest. Chyba się wydaje okej, co?
Jest okej, no.
No bo ty, no faktycznie o tym nie pomyśleliśmy, czy
No nie, no bo...
Znaczy nie, no ja, ja o tym myślałem, tylko mówię,
był oryginalnie zapakowany, ale...
No, ale to musiałoby być dziwne uderzenie, że karton cały, nie?
że, że ja go nie otwierałem, mówię, jak już ktoś będzie chciał kupić, to wtedy się dopiero otworzy, nie? Że dogadujemy się na konkretną sumę, jeśli jest wszystko ok, no to możemy otwierać, nie?
Weź to. Tutaj.
No nie,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć, osiem, trzy.
no to założone i
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dzięki wielkie.
<laughs>
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la olbrzym idzie. La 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 la.